Witam Państwa bardzo serdecznie na wykładzie na temat możliwości wprowadzenia mechanizmów rynkowych na poziomie samorządu w edukacji. Przygotowując się do kampanii samorządowej, jako członek konwentyklu, jako sygnatariusz, w rozmowie z innymi sygnatariuszami i z innymi członkami partii zastanawialiśmy się, jak przełamać barierę bezideowości wyborów samorządowych. To znaczy barierę, w której startujemy do wyborów do sejmików wojewódzkich, do powiatów czy do rad miast, w których tak naprawdę dziewięćdziesiąt procent prawa i przepisów, a może i więcej, pochodzi z centrali, to znaczy z Sejmu, z ustaw i przepisów, które są dla nas obce, które chcemy odrzucić, zmienić. Na poziomie samorządu tego zrobić nie możemy. I w związku z tym były czasami nawet poruszane takie kwestie, czy w związku z tym w ogóle powinniśmy występować w tych wyborach, uczestniczyć. No bo mogą one się stać dla nas nie tylko barierą nie do przejścia ze względu na niską, niskie zainteresowanie naszych wyborców, ale także zagrożeniem ze względu na to, że jeżeli się gdzieś dostaniemy, no to będziemy musieli wykonywać prawo, przepisy, ustawy i budować świat, który jest nam absolutnie obcy i zbędny, który chcemy zmienić. Wtedy w różnych dyskusjach i gdzieś już dokładnie nie pamiętam, w którym miejscu, trafiła do mnie informacja, że, że Jarocin to jest takie miejsce w Polsce, które sprywatyzowało w dużej części oświatę. Sprywatyzowało szkoły, urynkowiło, a także wprowadziło mechanizmy rynkowe w inne sfery, to znaczy do pomocy społecznej, w sferę kultury, że podobno tam to się udało. No, wspaniała informacja. Ja tu oczywiście nikogo nie będę przekonywał do tego, że urynkowienie edukacji jest czymś pożądanym i mam nadzieję, że większość z nas ten postulat rozumie i popiera. Jesteśmy jedyną formacją polityczną, być może nie tylko w Polsce i w Europie, która jest za całkowitą prywatyzacją, za całkowitym urynkowieniem sfery edukacji. Jeżeli popatrzymy na postulatu Ruchu Narodowego, czy wcześniej Ruchu Palikota, twojego ruchu dzisiaj, to każdy z nich ma inny pomysł na edukację. Jedni chcą więcej patriotyzmu, więcej lekcji o żołnierzach wyklętych, jak najbardziej zacne i, i mogą być wykorzystane, a drudzy więcej edukacji seksualnej. No i każdy dopuszcza, że jak zostanie wybrany, jak już ten rząd będzie nasz, to wtedy Nasz minister edukacji, czy on się będzie nazywał Robert, Roman, Piotr czy Joanna, wprowadzi taki mechanizm, a to, że już wszyscy wtedy będą wiedzieli, na czym ta Polska polega. Że ta edukacja będzie kierowana przez naszych ludzi w naszym kierunku. No i Kongres Nowej Prawicy, wcześniej Unia Polityki Realnej, jest jedyną formacją, która uważa, że państwowa edukacja, komunalna, skomunalizowana, gminna, prowadzona przez urzędników, nieistotne, czy to są urzędnicy, którzy są wynagradzani z budżetu gminy, województwa czy z budżetu państwa, jest dla nas podstawowym zagrożeniem. Nasza weryfikacja członków, weryfikacja postulatów w zasadzie powinna się zaczynać od fundamentu, to znaczy od zmieniania systemu modelu edukacyjnego na moduł, na moduł rynkowy. No, egzemplifikacją tego, czym może być państwowa edukacja, jakie są jej skutki, są dzisiejsze pokolenia w Europie Zachodniej, są pokolenia wcześniejsze w Polsce Ludowej, a najlepszą egzemplifikacją jest taki żart, który kiedyś opowiadał, opowiedział pan Stanisław Michalkiewicz, jak y, Związek Sowiecki najechał w sześćdziesiątym ósmym roku Czechosłowację, no to w zasadzie nikt z Czechosłowaków, z y, naszych sąsiadów nie, nie stawiał oporu, no bo ta państwowa edukacja i nauczanie spowodowało, że wszyscy wiedzieli, że Armia Czerwona jest niezwyciężona. W związku z tym tak zindoktrynowana młodzież i wszystkie osoby, które przez tą państwową edukację przeszły, wiedziały, że no, walczyć nie ma sensu. Kilka lat później podobna agresja nastąpiła na Afganistan. Ale w Afganistanie osiemdziesiąt procent ludzi nie chodziło do szkół. To byli analfabeci. Oni nie czytali, że Armia Czerwona jest niezwyciężona. Wzięli ochoczo się do walki i proszę zobaczyć, z jakim skutkiem. Ta państwowa indoktrynacja ma na celu na każdym etapie rozwoju wychowanie albo człowieka socjalistycznego, który będzie popierał Związek Radziecki i jedyną słuszną drogę, albo, tak jak dzisiaj, socjalizm europejski. Jedynym wyjściem z tej sytuacji jest prywatyzacja edukacji. Mam nadzieję, że wszyscy się tutaj zgadzamy, a jeżeli ktoś ma jakieś przeciwne argumenty, to chętnie odpowiem, jeżeli będą pytania, jakieś uwagi. I kiedy trafiliśmy wspólnie z naszym sztabem wyborczym na informację właśnie o tych mechanizmach, o wprowadzeniu tych mechanizmach rynkowych w Jarocinie, to najpierw zapoznaliśmy się z różnymi artykułami, nie wierząc w to, że jedyna gmina w Polsce, w Wielkopolsce, niedaleko od Wrocławia, Wprowadziła coś, zdecydowała się na bardzo odważny krok i nie została za to <laughs> zlikwidowana, zbombardowana przez urzędy, że jeszcze tam się to stało, a reforma rozpoczęta została w dwa tysiące trzecim roku i pojechaliśmy. Umówiliśmy się z byłym wiceburmistrzem, panem Robertem, który był jednym z animatorów tych zmian i który przetrwał i atak Związku Nauczycielstwa Polskiego, i atak Kuratorium Oświaty, i udało się tam wprowadzić w zasadzie dziesięciokrotnie więcej zmian rynkowych niż w każdej innej gminie. W każdej, w każdym samorządzie lokalnym od pół do półtora procenta budżetu miasta, gminy jest przekazywane do tak zwanych budżetów obywatelskich, do e, dyspozycji organizacji pozarządowych, fundacji, stowarzyszeń. Czy powiedzmy sobie, to są te mechanizmy poza, e, pozaurzędowe. Dzisiaj, w dwa tysiące czternastym roku, w Jarocinie jest to prawie dziesięć procent. Tam nie ma jako takiego Wydziału Kultury. Zarządzaniem placówkami kulturalnymi zajmują się fundacje i stowarzyszenia różnego rodzaju, założone przez pasjonatów kultury. Znajduje się tam jedno z najlepszych, najlepiej wyposażonych kin w Polsce. Pan wiceburmistrz opowiadał nam, że jak są premiery w nowych technologiach, w tych najnowszych technologiach filmów, premier, to po Warszawie, Poznaniu, chyba Wrocławiu, Jarocin jest czwartym miastem, które te premiery jako, jako to najlepiej, no, najbardziej nowoczesne kino i placówka wyświetla. Więc zapraszam do krótkiego takiego przeglądu tego, co się tam wydarzyło. Sam projekt miał nazwę Od szkoły biurokratów do szkoły obywateli. No i to oczywiście udało nam się odkryć to, że osoby, które wprowadzały te zmiany, kiedyś należały do Unii Polityki Realnej. Odeszły z partii, uznały, że partyjna działalność jest raczej obciążeniem, balastem, że należy to zrobić raczej na polu samorządowym, tworząc platformę wyborczą z nazwą, już teraz dokładnie nie pamiętam, czy Ziemi Jarocińskiej, czy samego miasta Jarocin. I w dwa tysiące trzecim roku stanęli przed pierwszym, powiedzmy sobie, problemem, wyzwaniem, kiedy w jednej z małych miejscowości, w Siedleminie, miała zostać zlikwidowana szkoła, wybudowana na kilkuset uczniów kiedyś w czasach socjalizmu P R L-owskiego, a w dwa tysiące trzecim roku chodziło do niej siedemdziesięciu uczniów i, tych, i ta szkoła po prostu nie miała ekonomicznego y, uzasadnienia istnienia.
To jest prezentacja, która jest wyświetlana. Ją specjalnie pozwoliłem sobie wypożyczyć z Urzędu Miasta, po to, żeby pokazać, tak jak to robią animatorzy tych zmian, jak to wygląda w czasie prezentacji. Nic tutaj wielkiego nie, nie zmieniałem, może niektórą kolejność. Jak są pokazywane slajdy. W tym drugim, na drugim slajdzie są sentencje Miltona Friedmana. Też nikomu chyba nie trzeba tutaj przypominać, kim jest laureat Nagrody Nobla, jeden z najwybitniejszych przedstawicieli ekonomii wolnorynkowej. I tłumacząc innym samorządowcom i przedstawicielom ministerstw, wydziałów oświaty, samorządowcy wolnorynkowcy z Jarocina przede wszystkim pokazywali na ten slajd, który mówi o zasadzie racjonalnego gospodarowania nakładami w postaci subwencji oświatowej w taki sposób, żeby one były jak najefektywniej wykorzystane przy tych minimalnych środkach, czy przy subwencji oświatowej, której oczywiście na poziomie samorządu nie można zlikwidować. I jak wprowadzić bon edukacyjny, czyli prywatyzując podmiot, który będzie wykonywał te funkcje, w tym wypadku szkoły. No i oczywiście tutaj e, samorządowcy tłumaczą cztery sposoby wydawania pieniędzy, że ten pierwszy, kiedy wydajemy własne pieniądze na własne potrzeby, jest najbardziej efektywny, racjonalny i gospodarny, a ten czwarty, kiedy urzędnicy wydają je na swoje potrzeby, jest najmniej racjonalny. No i oczywiście podwyższa koszt i funkcjonowanie instytucji, w tym wypadku, w tym wypadku szkół, ale każdej dziedziny. No i krótkie definicje racjonalnego gospodarowania, jednego z kluczowych pojęć w ekonomii, e, opierającego się na alokacji ograniczonych zasobów w taki sposób, żeby przyniósł jak największe korzyści przy takich ograniczonych środkach. Ja tu już przejdę do... No właśnie, co samorządowcy zastali w dwa tysiące drugim roku? Jaką szkołę i jakie szkoły dzisiaj w całej Polsce, oprócz tej jednej gminy, zastają wszystkie te osoby, które znajdą się z ramienia Kongresu Nowej Prawicy w samorządach. Czy to będzie samorząd województwa, czy Rada Gminy, Miasta, czy powiatu. Szkoła prowadziła około ponad dwadzieścia szkół, czternaście, kilkanaście szkół, czternaście szkół podstawowych, cztery, trzy niepubliczne. W zasadzie te niepubliczne były traktowane tak po macoszemu, więc istnieją, ale najlepiej, żeby przestały istnieć, bo są nieuczciwą konkurencją dla tych gminnych. Oczywiście wszystkie decyzje w tych szkołach były podejmowane najpierw w zespole administracyjnym, czyli jakiejś takiej nadbudowie biurokratycznej, która Nakazywała, jak mają być wydawane pieniądze, gdzie dzieci mogą się uczyć, były ściśle ograniczone obwody szkolne. No i oczywiście yy, cała biurokracja z tym związana, więc ograniczenie finansowe szkół, ograniczenie kompetencyjne dyrektorów. No i tu liczby do wynoszącej ponad siedemnaście milionów subwencji oświatowej. Tak, ja nie wiem, czy wszyscy rozumieją, subwencja oświatowa to jest kwota, dotacja z budżetu Ministerstwa Edukacji Narodowej, która idzie na każdego ucznia, w zależności, on jest specjalny algorytm obliczany na podstawie terenu, gdzie ta subwencja idzie i jednostki rodzaju szkoły, do której trafia. No i w Jarocinie było to ponad siedemnaście milionów, a funkcjonowanie bieżące szkół z gminy Jarocin, z miasta Jarocin, to jest gmina miejsko-wiejska, to było około półtora miliona złotych. Półtora miliona na remonty, na dofinansowanie różnego rodzaju zmian i infrastrukturalnych przekształceń w tych jednostkach. No i tu jeszcze jest informacja o przedszkolach, tak, które też są w ramach tej subwencji oświatowej wspierane przez gminę. Czym jest szkoła biurokratów? Chyba tutaj w tym środowisku nie trzeba tłumaczyć. Tak, budżet nie jest zależny od liczby uczniów, jest zależny z jednej strony od tej subwencji oświatowej, która powiedzmy sobie no jest jakimś tam miernikiem, ale nacisk idzie na zdobycie jak największych środków, jak nie z ministerstwa, to z budżetu wydziału czy jakiegoś zespołu administracji szkół i placówek oświatowych. Oczywiście to urzędnicy podejmują decyzję, co ma być w tej szkole z wdrożone, jaki ma na przykład dziennik elektroniczny funkcjonować. Tak naprawdę wynagrodzenie nauczycieli i istnienie tej administracji oświatowej powoduje, że znikają motywacje wśród osób prowadzących zajęcia do efektywnej, dobrej, rzetelnej pracy. No, wspomnieć oczywiście należy tutaj o karcie nauczyciela, która jest jednym z tych głównych elementów, który często powoduje o wyborze tego zawodu wśród osób zainteresowanych. No, jakie były założenia szkoły obywateli? Jak Państwo pewnie tu zauważą, na tej prezentacji nie pojawia się nigdy, nigdzie chyba słowo prywatyzacja. Bo to słowo, jak samorządowcy stwierdzili, zostało spalone przez różnego rodzaju afery i, i ta I cała historia związana z różną prywatyzacją mogłaby się źle kojarzyć, więc ten projekt Szkoła Obywatelska, nawet nie mówienie o szkole rynkowej, tylko o szkole obywatelskiej, był według tych samorządowców jakimś sposobem, no nie na oszukanie, ale na przedstawienie alternatywy w stosunku do istniejącego systemu. Więc bon edukacyjny, konkretna ilość pieniędzy tylko z subwencji oświatowej. Ograniczenie wydatków gminy, miasta na te bieżące remonty. Spowodowanie, że to nauczyciele będą kreatorami zajęć i poprzez likwidację karty nauczyciela wtedy w tych szkołach pojawia się normalna umowa o pracę, czasami, czasami umowa zlecenie i nauczyciele już bez tych osłon i bez specjalnych przywilejów wynikających z tej karty zaczynają inaczej pracować. Zaczynają inaczej prowadzić swoje zajęcia i jednym z pierwszych oczywiście efektów była duża rotacja na samym początku zmian w tych pierwszych szkołach, bo blisko połowa zatrudnionych nauczycieli odeszła. To byli funkcjonariusze państwowi, funkcjonariusze oświatowi, można ich tak nazwać, którzy pracowali w tych szkołach ze względu właśnie na przywileje i osłony związane z tą kartą nauczyciela. Przyszli nowi i zaczęła się zmiana. Zaczęła się zmiana, najpierw została przekształcona w dwa tysiące trzecim roku szkoła mała, to o której wspominałem, z siedemdziesięcioma uczniami w Siedleminie. Z początku bardzo duże opory, nawet nie wśród nauczycieli, ale wśród rodziców. Protesty, zebrania, negocjacje, dyrekcja się nie chciała zgodzić, ale był wybór. Albo likwidacja i wszyscy tracą pracę, albo przekształc-, albo likwidacja i prowadzenie tej samej szkoły przez stowarzyszenie bądź fundację, którą powołają nauczyciele, rodzice, no albo zainteresowane osoby. No i udało się. Szkoła zaczyna funkcjonować i zaczynają w niej działać zupełnie inne mechanizmy niż w tej szkole państwowej, gminnej z kartą nauczyciela. Szkoła zaczyna szukać sponsorów. Zaczyna myśleć o tym, że niewykorzystane pomieszczenia może przeznaczyć na przykład na schronisko młodzieżowe. Jeżeli może na niej zarabiać, no to zaczyna zarabiać. Zaczynają różnicować się zarobki nauczycieli. Nie tak jak dzisiaj to są zarobki statyczne i uzależnione od liczby, nie wiem, godzin, czy wykonywanych różnego rodzaju prac. Tam nauczyciele zaczynają pracować w trybie zadaniowym. Te dzieci nie muszą już chodzić na korepetycje, bo te korepetycje, te zajęcia są na dużo wyższym poziomie.
Ale władze oświatowe widzą, że to jest zagrożenie, bo zostaje zlikwidowana ta placówka, zespół administracyjny, który zarządzał tymi szkołami. Zaczynają ci, urzęd-, ci urzędnicy widzą, że jeżeli dojdzie do kolejnych przekształceń i zmian, to oni po prostu tracą pracę. No i stracili pracę, no i zaczął się pierwszy protest władz oświatowych. Władz, które uznały, że niewykonywanie nawet w tej jednej, czy potem w drugiej szkole obowiązku oświatowego przez gminę jest złamaniem konstytucji. I Związek Nauczycielstwa Polskiego, Kuratorium Oświaty podaje tą gminę do sądu. Podaje, no tak jak powiedziałem, o złamanie konstytucji. Za chwilę pokażę Państwu pismo z dwa tysiące dziewiątego roku Związku Nauczycielstwa Polskiego, już po uzyskaniu nagrody Związku Ma- Miast i Gmin Polskich, którą uzyskała gmina Jarocin właśnie jako pierwsze miejsce w zarządzaniu efektywnym oświatą. Samorządowcy postanawiają się bronić, jadą do ministerstwa i przekonują jednego z ministrów o tym, że oni pokażą, przekształcając kolejne szkoły, że można w ten sposób, że jest to ratunek dla małych wiejskich, często zagrożonych upadkiem szkół, a także jest to szansa na uratowanie miejsc pracy nauczycieli i lepsze, efektywne zarządzanie oświatą. Przychodzi czas na kolejną miejscowość. No i w dwa tysiące dziewiątym roku wyglądało to w ten sposób, że z pięciu placówek niepublicznych, które istniały w tym czasie, dzisiaj, w dwa tysiące dziewiątym roku było to dwadzieścia, dzisiaj są dwadzieścia cztery. Po kolejnych zmianach oczywiście były protesty, były takie głosowania, że władze zażądały, żeby było jednomyślność, czyli żeby sto procent rodziców zagłosowało za stworzeniem tego stowarzyszenia i się udało. Był w pewnym momencie przełom związany z tym, że pani kurator oświaty, no, że okazało się, że pani kurator oświaty, która protestuje przeciwko tym zmianom, posyła swoje dziecko nie do szkoły gminnej, tylko posyła do tej prywatnej, do tej prowadzonej przez stowarzyszenie fundację. Jednym z tych argumentów została przekonana, żeby nie protestować, no bo skoro wybiera, no to jest łatwy argument, no, że no, dlaczego ona wybiera tą szkołę? No dlatego, że jest chyba lepsza, prawda? Szkoły zostają przekształcone, zwiększają się dotacje dla tych niepublicznych placówek oświatowych, bo szkoły zaczynają dbać o majątek, stają się dyrektorzy właścicielami tego majątku, właścicielami tych budynków, odpowiednikami prezesów prywatnych firm. Nauczyciele zaczynają inaczej myśleć o swojej pracy, zaczynają się dokształcania, kursy i szkolenia. Szkoły z własnej inicjatywy nie stają się tylko ośrodkami edukacyjnymi, ale ośrodkami animacji projektów edukacyjnych, kulturalnych, oświatowych i historycznych. Dzisiaj w Jarocinie istnieje Kilkanaście różnego rodzaju stowarzyszeń, między innymi takich, nie tylko takich, które prowadzą szkoły, ale takich, które prowadzą kina, placówki pomocy społecznej i różnego rodzaju projekty, które otrzymują dotacje i wsparcie nie tylko z gminy, ale także od sponsorów prywatnych, z biznesu po prostu i firm yy, poza, poza gminnych, poza budżetowych. Środki pozyskane przez organizacje pozarządowe dwa tysiące ósmy rok, dwa tysiące dziewiąty, porównanie skali. Te organizacje zaczynają szukać spoza budżetu również środków, pozyskując je także chociażby z wynajmu schroniska młodzieżowego. W szkole w Potarzycy, ja teraz wymieniam takie małe szkoły, Witaszyce, Potarzyce, Golina, Siedlemin, to nic z nas pewnie, chyba że ktoś był kiedyś w Jarocinie czy mieszkał, to wie, że to są małe ośrodki w zasadzie wiejskie. Te szkoły zaczynają poprzez podnoszenie kwalifikacji swoich nauczycieli, podnoszenie jakości edukacji, pozyskiwać uczniów spoza innych szkół. Zaczynają coraz więcej zarabiać. Zaczyna się boom edukacyjny w tamtej gminie, polegający na tym, że niektóre szkoły gminne proszą ich, tych samorządowców, że być może uda się też przekształcić inne szkoły. Ale ten budż-, ten obowiązek oświatowy, który wynika z konstytucji i z przepisów oświatowych istniejących, zmusza jednak tych samorządowców do tego, żeby połowę szkół, które nawet byłyby chętne, pozostawić w rękach gminy, no bo to i prokuratura, i sądy, i nie wiadomo, co się dalej wydarzy, to lepiej zostawić to na poziomie takim, żeby choć połowa, czyli ponad dwadzieścia szkół było w rękach prywatnych, w rękach tych stowarzyszeń i fundacji, niż zostawić je w gminach i w rękach urzędników. Ci samorządowcy opowiadają, że przyjeżdżają do nich ludzie z samorządu, z wydziałów edukacji, z całej Polski. A na moje pytanie, dlaczego nikt nie skopiował tych rozwiązań w innych miejscach, oni mówią, ze względu na chyba brak determinacji i, i woli, no i jakiejś większości na Radzie Miasta. Bo oczywiście początek tych zmian był bardzo trudny. No, w zasadzie początkiem była, było zagrożenie likwidacji jednej, jednej ze szkół w małej miejscowości. I była alternatywa w postaci albo będzie ją prowadziło stowarzyszenie, albo, albo zostanie zlikwidowana.
Tak wygląda dokładne z porównanie dwa tysiące trzeciego i dwa tysiące dziewiątego roku dotacji dla stowarzyszeń, czyli ta część budżetu gminy, dzisiaj to jest około dziesięć procent w dwa tysiące czternastym roku. Gmina i ci samorządowcy przekonali innych samorządowców, nawet z S L D, nawet z innych komitetów niepolitycznych, że warto, że własność prywatna jest lepszym sposobem na inwestycje i na prowadzenie edukacji, kultury, pomocy społecznej. Bo wtedy własność gminna, państwowa jest kosztem. Własność prywatna zawsze jest inwestycją. Zawsze jest sposobem na racjonalniejsze nie tylko wydawanie pieniędzy, ale dbanie o jakość kształcenia, jakość oferowanych usług, co potwierdziły zmiany na, na tych polach, nie tylko edukacyjnym, bo także kultury. No jeszcze krótko o subwencji na te wydatki bieżące, czyli to są subwencje poza tą subwencją oświatową. dwa tysiące drugi rok, półtora miliona, ponad półtora miliona. Potem, jak widzimy, te kwoty się zmniejszyły, ponieważ szkoły zaczęły pozyskiwać środki z budżetu pozagminnego, pozaurzędowego. Na konkretnych liczbach yy, samorządowcy, pan Robert powiedział, że udało im się zmniejszyć te bieżące wydatki na różnego rodzaju tam wyposażenie, na remonty yy, pięciokrotnie. Czyli jeżeli dzisiaj we Wrocławiu mamy wydatki na poziomie prawie miliarda, bieżące odpowiednik te, tych, które tutaj mamy w wysokości stu, dwustu, czasami trzystu tysięcy, to we Wrocławiu jest to prawie miliard złotych, ponad dziewięćset milionów. Jaki jest podstawowy kłopot we wprowadzeniu tych zmian, oprócz oporu środowiska rodzicielskiego, nauczycielskiego, oporu po prostu tyranii status quo, o której pisał wspomniany na początku Milton Friedman? No to jest przede wszystkim konieczność wypłacenia odpraw dla nauczycieli, którzy są zwalniani. Samorządowcy mówili, że czasami wszystkie te wydatki szły tylko, tutaj na dole, może Państwo nie widzą, konieczność wypłacenia odpraw nauczycielom zlikwidowanych placówek. Czasami cała ta, całe te wydatki bieżące to były wydatki na te odprawy. I pytaliśmy ich, no dobrze, no to we Wrocławiu, jak mamy dużą szkołę i zaczniemy to wprowadzać, oni mówią, to nie miliard będziecie musieli przeznaczyć na te odprawy, ale cały budżet Wrocławia. I może będzie mało. Jest to duży problem w dużych miastach, bo jest duża liczba nauczycieli. Jeżeli w Jarocinie odeszła połowa, a ta połowa to było kilkuset nauczycieli, w przeciągu oczywiście dwa tysiące trzeciego do dwa tysiące czternastego roku, no to we Wrocławiu myślę, Że byłoby to dużo więcej i dużo trudniejsze do sfinansowania i utrzymania przez nasz budżet. Dobry wzorzec dla wszystkich. Tu są, o właśnie, dyplom urzędu. Pierwsze miejsce. Tutaj, może Państwo nie widzą, Związek Miast Polskich, Związek Powiatów Polskich i Związek Gmin Wiejskich. Samorządowy lider zarządzania w dwa tysiące dziewiątym roku, usługi społeczne, dziedzina oświata. Finał konkursu organizowano oczywiście to ministerstwo z tym nie miało zbyt wiele wspólnego, ale na poziomie